Serdecznie Państwa witam w skromnych progach pięknego Urzędu Gminy Chojnice. Pozwólcie Państwo, że w imieniu tutaj współpracowników Gminnego Ośrodka Kultury na czele z panią dyrektor Justyną Rząską, ta pani obok, w imieniu wicewójta Janusza Szczepańskiego, w imieniu przewodniczącego Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i jednego z członków kapituły, która przydzielała nagrodę wójta, Józka Kołaka, w imieniu własnym dla młodzieży Zbyszek Szczepański, wójt gminy Chojnice od 34 lat, chyba długo, długo na świecie służyło. Serdecznie Was, elito sportowo, kulturalno, gminę Chojnice, wspólnie z rodzicami, z opiekunami, trenerami serdecznie Was witamy. Salka jest mała, w związku z tym pojemność tlenu jest ograniczona, dlatego musimy się od razu zabierać do roboty. Witamy też Krzysia Singierskiego, który tutaj na bieżąco będzie takim asystentem tej kapituły przy rozdawaniu nagród. Witamy też media, telewizja kablowa Jurka Hartmana.
Nie kablowa.
Nie kablujesz, okej. Czas Chojnic w wersji elektronicznej. Jeśli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam. Średnia wieku, muszę Państwu powiedzieć, to jest bardzo niska, także tak młodość jeszcze nigdy nie czułem. Średnia. Mamy tutaj naprawdę świetnych ambasadorów ziemi chojnickiej, gminy Chojnice. To wy jesteście tymi ambasadorami, ale o tym za chwileczkę będziemy szczegółowo mówić, wręczając Wam nagrody. Nagrody. Nagrody już nie są w kopertach, tak? To już te czasy kopert minęły, tak? Są koperty?
Wszędzie.
Są, sorry.
Koperta to jest podstawa.
Sorry. Okej. Czyli myślę, że zaczynamy. Aha, częstujcie się tym, czym chata bogata. Kawka, herbata, winogrona. Polskie winogrona, tak, bo teraz blokady rolników, to trzeba mówić, że wszystko jest polskie. Kawa też jest polska. Także zaczynamy, przechodzimy do uroczystości. Nie wiem, czy pani dyrektor Justyna Rząska chciałaby tutaj ewentualnie dopełnić i nadać ducha tej uroczystości. Bardzo proszę, Justyno.
Dobrze, nie wiem, czy ducha tutaj dopełnię, chyba że wyzionę, ale drodzy Państwo, niezmiernie nam jest miło po raz kolejny wspierać pana wójta w poprowadzeniu uroczystości wręczenia nagród wójta gminy Chojnice w działalności sportowej i w obszarze kultury.
Usiądźcie. Nie wieje za bardzo, młodzież?
Tak jak Państwo zauważyliście, dzisiaj to nasze grono jest dość liczne. To cieszy. Jest też dużo większe zróżnicowanie różnych form aktywności.
Więc to też dobrze wróży, bo w bioróżnorodności jest siła. W tym roku wpłynęło do 31 stycznia aż 45 wniosków o przyznanie Nagrody Wójta w obu kategoriach. Decyzją zatwierdzoną przez pana wójta 38 osób z tych 45 złożonych otrzymują dzisiaj nagrody. Są to nie tylko słowa uznania ze strony pana wójta i tutaj nas wszystkich tutaj zgromadzonych ze strony samorządu gminy Chojnice, ale też gratyfikacja pieniężna. Być może nie są to takie kwoty, jakie chcielibyśmy Państwu przyznać i które pewnie zaspokoiłyby Państwa oczekiwania i możliwości rozwoju pasji, ale krawiec kraje, jak mu materiału staje. Natomiast dla nas, dla pana wójta, ważne jest to, żebyśmy docenili maksymalnie wszystkich, bo tej waszej pracy, mówię tu o zawodnikach, o twórcach, to jest czas, wasza energia, która po prostu nie da się przeliczyć, nie da się jej przeliczyć na pieniądze. Jest tutaj wielu, wielu też rodziców, i mamy, i ojcowie. Ta wasza praca i ten czas, który poświęciliście swoim dzieciakom, jest też bezcenny. Ale myślę, że w perspektywie kilkudziesięciu lat myślę, że każdy z tych młodych ludzi powie, że to było szczere złoto, to co dla nich zrobiliście. Żeby nie przedłużać, pozwólcie, że ja oddam głos Krzysztofowi, bo Krzysztof ma okulary, więc na pewno wszystko
Przygotowany.
Więc, drodzy Państwo, poproszę.
No więc tradycyjnie już zaczniemy wręczanie nagród od kategorii sport i zawodnicy. I pierwszą nagrodzoną jest Szpera Magdalena. Trzecie miejsce w Europejskiej Lidze Beach Soccera, Mistrzostwo Krajowe i klubowe Mistrzostwo Świata w Beach Soccerze. Zapraszamy mamę, bo nie ma Magdy, jest pani Małgorzata.
Takie techniczną rzecz poprosimy, żeby może tą stroną podchodzić, bo tam pewnie będzie mało, mało miejsca, także Panią Małgorzatę.
Kwiatek.
Mama taka jakby zawodniczka, nie? Gratuluję.
Serdeczne gratulacje. Proszę przekazać córce, oby na pewno przekazać.
Dobrze, dziękuję. Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kolejną osobą Waldemar Banaszak. Judo. Trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy Weteranów i trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski Weteranów.
Proszę Państwa, tutaj próbowaliśmy kolegę przekonać, żeby zastosował czy pokazał nam kilka chwytów na Krzysztofie, ale odmówił niestety.
Mieszkaniec Harzyków, czujemy się bezpiecznie w Harzykowach. Bardzo proszę.
Jeden i drugi.
Laura Schulz.
A.
Mistrzostwo Polski w klasie olimpijskiej Ilka. Trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w klasie olimpijskiej Ilka. W kategorii U21 i w kategorii senior. Mama, pani Ewa.
Mama? Zastanawiam, czy mama, czy córka?
Serdecznie gratulujemy. Także proszę córce przekazać.
Przekażę, dziękuję bardzo. Postaram się wszystko przekazać.
Tak jest. Gratulujemy.
Hanna Rogowska, żeglarstwo. Pierwsze miejsce Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w klasie Ilka. Wicemistrzostwo Europy w klasie Ilka i drugie miejsce na Mistrzostwach Świata w klasie Ilka Junior i młodszy.
Nie ma.
Nie ma Hanny Rogowskiej.
Nie ma Hani, ale jest koleżanka Hani.
Hania jest z Torunia. W imieniu Hani odbierze Oliwia Laskowska.
Okej. Proszę przekazać. Gratulacje.
Gratulujemy. Proszę przekazać.
Jan Kubiak, żeglarstwo. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w Ilkach w klasie L'Equipe.
Gratuluję. Życzę dalszych sukcesów.
Serdecznie gratuluję. Uważaj na kopertę. Jeszcze kwiaty. Kwiaty mamie przekaż.
Kwiaty dziewczynie też.
Kosecki Franciszek, żeglarstwo. Trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w sprincie i trzecie miejsce w Ogólnopoliadzie Młodzieży w klasie L'Equipe Junior.
Gratuluję. Też coś z ręką?
Serdecznie
Nie, wszystko.
Bo ja chyba w porządku, dlatego się pytam.
gratuluję.
Agnieszka Pawłowska, żeglarstwo. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski seniorów w klasie 400. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski Juniorów w klasie 470.
Chyba też mama, tak? Też? Okej.
Ciągle taka sama. Gratuluję.
Józef, ty kampanii przedwyborczej nie prowadź.
Nie, nie ten organ wyborczy.
Damc Alicja, żeglarstwo. Mistrzostwo Europy w klasie R29 w kategorii U17 i drugie miejsce na Mistrzostwach Polski U19.
Jest mama. Gratuluję utalentowanej córki.
Serdeczne gratulacje. Następnym razem zrobimy w Dzień Kobiet, bo przynajmniej będzie okazja paniom kwiaty przekazać.
Oliwia Laskowska, żeglarstwo, mistrzyni Polski w klasie 470 mixed, klasa olimpijska.
Gratuluję Oliwio. Życzę dalszych sukcesów.
Serdeczne gratulacje. Uważaj na róże.
Szczukowski January, żeglarstwo, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w sprintach w klasie 420 i
Gratuluję.
Tata, ty się nie ruszaj.
Proszę.
Szczukowski Jeremi, żeglarstwo, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w sprintach i trzecie w klasyku olimpijskim.
Tata, nie, musisz zostać.
Tak.
Dwie.
A teraz?
Tak. Jeszcze może pomogę, co? Jeszcze. No to karta wielkiej rodziny jest.
Mateusz Grabowski, żeglarstwo, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w sprintach w klasie lekkiej. Kosmalski Patryk, żeglarstwo, drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w klasie Omega i czwarte na Mistrzostwach Europy w klasie 49 EL.
Serdecznie gratuluję.
Mama za Patryka odbiera.
No wiesz, dziękuję, że mnie pierwszego wybrałaś, także serdecznie gratuluję.
Gratuluję, gratuluję.
Sławomir Wiatrowski, żeglarstwo, trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w sprintach.
Ładnie dzisiaj, ale może mniej troszeczkę czy nie?
Serdecznie gratulacje. Proszę bardzo.
Katarzyna Grzeca, kajakarstwo. Drugie miejsce na letnich Igrzyskach Olimpiad Specjalnych na dystansach 200, 500 i 200.
Serdecznie gratuluję.
Lepak Tomasz, kajakarstwo. Drugie miejsce na letnich Igrzyskach Olimpiad Specjalnych na dystansach 200, 500 i 200 KT i EK. Łukasz Krieger, triatlon, mistrz świata na dystansie olimpijskim.
Gratulacje, dziękuję. Kiedy biegasz, kiedy pływasz, a kiedy jeździsz rowerem?
Jeszcze raz?
Tak się
Magdalena Blok, brazylijskie jiu-jitsu i MMA. Mistrzyni Europy i mistrzyni Polski.
Nagroda poważniejszej.
I teraz kategoria sportu trenerzy. Laskowski Mirosław, żeglarstwo. W imieniu Mirosława odbierze córka Oliwia.
Tak dorosłość już
Karol Jączkowski, żeglarstwo. Też nie widzę.
Przekazać gratulacje.
Dariusz Kosecki, też jest żeglarstwo.
Pamięć? Szkoda. Trener zawsze ma skróty.
Anna Kosmalska,
Z wiatrem.
kajakarstwo.
Ryba żegluje, ach.
Klaudia Kulesza, kajakarstwo.
Z prądem czy pod prąd, jak to było?
Jak kto woli.
Najpierw trzeba w jedną, potem spłynąć.
Tak. Później trzeba wrócić.
Proponuję pan Kocinę, proponuję.
I Ryszard Rutkowski. Tutaj nagroda jest za całokształt działalności, trener młodzieży i od
Harzykowianka.
Kiedyś bramkarz Zawiszy Bydgoszcz.
Ale czy Harzykowianka już miała kiedyś seniorów piłkarzy, czy jeszcze nie?
Miała.
Ale rozumiem, że ten narybek będzie seniorami kiedyś. Powodzenia i gratuluję i dziękuję.
Serdeczne gratulacje. Proszę.
Kwiatek dla żony za twoją nieobecność w domu.
I tu również nagroda za całokształt, Marek Bienert.
Odbierze żona, pani Małgorzata.
Gratuluję.
Serdecznie gratulacje. Dla męża, dla pani, że pani tyle znosi.
Kwiatek dla męża, koperta dla pani.
I teraz kolejna kategoria, tak na pograniczu sportu, twórczości artystycznej, tańca artystycznego. Michalina Garus, taniec. Pierwsze miejsce formacji tanecznych, show dance i mini formacje. Julia Różycka. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w Jazz Dance. Pierwsze miejsce na międzynarodowym turnieju tańca Pomerania Dance Cup. Mini Level Up i Free Dance. Julia Religa. Również taniec. Drugie miejsce, pierwsze miejsce na festiwalu tańca ludowych i tak dalej. Taniec Dance Sopot. Marika Paluch. Taniec również. Pierwsze miejsce sportowy. Modern Jazz. Malwina Lońska, również taniec. Drugie miejsce na festiwalu polskim, festiwalu tanecznym.
Gratuluję. Sukcesów.
Zuzanna Lońska, taniec.
Czy masz jeszcze czas na norkę oprócz tańca?
Pierwsze miejsce na międzynarodowym turnieju tańca Pomerania Dance. Drugie miejsce na Mistrzostwach Polski Jazz Dance i pierwsze miejsce na międzynarodowym turnieju International Polish Cup Jazz Dance. Nadia Czupa, taniec. Pierwsze miejsce na ogólnopolskim turnieju tańca solo duet.
Może zatańczymy?
Łopotek Kurczewska, Agata, taniec. Drugie miejsce na międzynarodowym turnieju tańca Pomerania Dance. Pierwsze miejsce na ogólnopolskim turnieju formacji tanecznych i drugie miejsce na Mistrzostwach Polski Balet Jazz Dance. I teraz kolejna kategoria, kategoria twórczość artystyczna i upowszechnianie kultury. I zapraszamy panią Danutę Leszczyńską i Hafciarka Wodę.
Zajmująca się cenioną techniką haftu kaszubskiego.
Tak, słuchajcie, przejmę w tym momencie, dobrze?
Okej.
Pozwolę sobie trochę Krzysia teraz wyręczyć, ponieważ dla mnie kultura jest bardzo bliska, więc chciałabym tutaj szczególnie wyróżnić też te osoby, które się dzisiaj pojawiały. Chciałam powiedzieć, że w ostatnich kilkunastu latach gmina Chojnice naprawdę wykonała ogromną pracę i wysiłek, jeśli chodzi o pobudzenie na nowo zainteresowania haftem kaszubskim. Jest to już naprawdę zamierające rękodzieło. Natomiast obecne tutaj dzisiaj dwie hafciarki są tego zaprzeczeniem i dają nadzieję, że po prostu ten haft, to rękodzieło nie zaginie. Pani Danka Leszczyńska, mieszkanka Kłodawy. Pani Danka, jak sami Państwo widzicie, jest przepięknie ubrana. Ten strój jest wykonany przez nią. I to, co pani Danusia tutaj ma, pani Danko, jeśli coś sknocę z informacją, to proszę tak delikatnie mnie. Pani Danka jest laureatką pierwszej nagrody w ogólnopolskim konkursie haftu w linii i pani Danka, pani Danuta specjalizuje się w hafcie tak zwanej złotnicy, hafcie nakładanym. To jest haft, który pojawia się na czepcach i to, co tutaj jest tak pięknie wyeksponowane na tym ubiorze, to jest to, w czym pani Danuta osiągnęła mistrzostwo i cieszę się, że tym mistrzostwem też się dzieli z młodym pokoleniem mieszkańców gminy Chojnice. Pani Dusiu, bardzo się cieszę, że ta nagroda też do pani trafia.
Serdecznie gratulujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Poprosimy też teraz panią Helenę Pawłowską. Drodzy Państwo, pani Helena jest już laureatką nagrody pana wójta gminy Chojnice, pana Zbigniewa Szczepańskiego w kategorii haft, ale tym razem chcieliśmy docenić wkład pracy, który pani Helena włożyła w ubiegłym roku, żeby opracować, zaktualizować i doprowadzić do takiej formy, no już takiej ostatecznej, pełnej teczki haftu kaszubskiego autorstwa haftów autorstwa pani Aleksandry Lubińskiej, wybitnej hafciarki z Chojnic. Pani Aleksandra wiele lat temu zgodziła się być mistrzem w projekcie Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, który realizował GOK. I wtedy Powstała myśl, żeby stworzyć teczkę haftu. Wykupiliśmy prawa autorskie do tych wzorów i opracowaliśmy teczkę. Ale ta teczka była naprawdę niedoskonała, natomiast było to nasze pierwsze doświadczenie i teraz dzięki naprawdę ogromowi pracy między innymi Heleny, ta teczka, drodzy Państwo, to będzie majstersztyk. Myślę, że do końca miesiąca będziemy tę teczkę mieli gotową. Także Helenko, bardzo Ci też dziękuję za tą pracę, którą włożyłaś. Zapraszamy Darię Ciurzyńską. Ja Drodzy Państwo, tak jak powiedziałam, dzisiaj tutaj jest kalejdoskop różnych aktywności i cieszę się, że wśród tych różnych aktywności pojawiło się coś takiego, co się nazywa tańcem dawnym. Uwierzcie mi, to nie ma nic wspólnego z tym, co wy tam dziewczyny trenujecie na zawodach, ale okazuje się, że to jest równie wciągające. Daria, kiedy zaczynała prowadzić zespół Ciechocińskie Praczki, była bardzo młodą osobą, natomiast szybko, ale wtedy była bardzo młodą, teraz jest młodą, panie wójcie.
Jest.
Daria była bardzo młodą wówczas osobą, ale też stała się liderką i zaczarowała te dzieciaki, które dalej prowadzi i mamy już takie dwu-, trzylatki, które po prostu chodzą do Darii na zajęcia. Daria to robi nieodpłatnie od wielu, wielu lat. Także cieszę się, Daria, że dzisiaj możemy też uhonorować tą dziesięcioletnią twoją pracę.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Drodzy Państwo, zapraszamy Grzegorza Niemczyka.
O, Grzegorz nam coś zaśpiewa od razu.
Może Krawczyka.
Drodzy Państwo, rekomendowaliśmy pana Grzegorza Niemczyka do przyznania nagrody wójta gminy Chojnice w działalności tej kulturalnej, ponieważ Grzegorz od wielu lat stoi za wieloma inicjatywami kulturalnymi. Grzesiu nigdy, znaczy on nie widzi problemów, on widzi rozwiązania, mało tego, przynosi pomysły, a do tego jeszcze po prostu je realizuje. Jest inicjatorem wielu charytatywnych działań, które Gminny Ośrodek Kultury na terenie gminy Chojnice realizuje. Grzegorz na co dzień, nie, już nie jesteś mieszkańcem gminy Czersk. Jesteś mieszkańcem gminy Chojnice. Tak, także cieszymy się, że Grzegorz po prostu nas wspiera, bo on nas też po prostu na co dzień inspiruje.
Bardzo dziękujemy.
To jak się gratuluję, może ten muza przesłałem dalej ostatnio. Podpisz jeszcze, dobra?
I drodzy Państwo, a na koniec pozostawiłam tak właściwie, jak to mówią, wisienkę na torcie. Jest mi niezmiernie miło poprosić pana Jerzego Kruglińskiego do nas. Wiecie, ja rozpatruję osobę pana Jerzego w kategorii mentor, mistrz, bo dla mnie to jest mentor i mistrz. Pan Jerzy przez wiele, wiele lat na terenie gminy Chojnice, ale też miasta Chojnice był inicjatorem, realizatorem wielu kulturalnych wydarzeń. A to, co ja cenię i myślę, że wielu, wielu moich rówieśników, ludzi, którzy działają na co dzień w kulturze, że pan Jerzy, pomimo tego, że już od wielu lat jest na emeryturze, to po prostu dzieli się swoim doświadczeniem, a przede wszystkim, co jest dla mnie niezwykle cenne, swoją obecnością na wydarzeniach kulturalnych. Od początku do końca i zawsze docenia i zawsze, no jest pan po prostu, panie Jerzy, zawsze z dobrym słowem dla nas.
Jeszcze żyję.
Tak. I całe szczęście, panie Jurku, pana trzeba tylko, ja się zastanawiam, w ilu egzemplarzach by trzeba było pana sklonować, żeby wszyscy po prostu byli zaspokojeni, jeśli chodzi o takie zaopiekowanie w sferze kultury. Naprawdę.
Dziękuję.
Serdecznie gratuluję. Kiedyś przy akordeonie to się wywijało.
Proszę Państwa, dla tych młodszych osób ja tylko chcę powiedzieć, że pan Jerzy był właścicielem, ale właściwie też dobrą duchem
Współ. Tak.
dobrym duchem charzykowskiego kina letniego w Charzykowach i też przez pewien czas w Swornegacie.
W Sworach. Tuchola, Czułów.
Ja muszę Państwu, już panu Jerzy, ale muszę Państwu to powiedzieć. Ja muszę powiedzieć, że mając niecałe 13 lat chyba, w kinie letnim pana Jerzego były wyświetlane chyba, to był pierwszy rok, kiedy była wyświetlana polska komedia Seksmisja.
O.
Ale ja nie spełniałam wymogów wiekowych, bo ona chyba była od 13, panie Jurku, czy wyżej. W każdym bądź razie musiałam bardzo cyganić, ale pan Jerzy no, był bardzo stanowczy, ale nie wierzył pan, ale puenta jest taka, panie Jerzu, że ja na tym filmie byłam.
Nie wierzyłem.
Zapraszamy do stołu.
Tak, drodzy Państwo, to wszyscy laureaci tegorocznych nagród Wójta. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękujemy za obecność, za to, że też nam dostarczaliście wiele emocji tym, co robicie. Trzymamy za Was wszystkich kciuki, i za zawodników, i za trenerów, ale też za rodziców, żebyście mieli i satysfakcję z wyników, ale też po prostu satysfakcję z rozwoju. Wszystkiego dobrego dla Państwa. Dziękujemy. Polskie warzywa i owoce.
Szanowni Państwo, kapituła miała tutaj też wątpliwości, bo takie były możliwości gminy, jakie były przyjęte pieniążki w tym budżecie na rok bieżący. Jest to kwota 40 tysięcy brutto i taką kwotę rozdano, także niektórzy, te kwoty są zróżnicowane, jak zauważyliście, są zróżnicowane. To kapituła zdecydowała, kto ma dostać więcej, kto ma dostać mniej. Niektórzy mają symbolicznie, ale stwierdziliśmy, że jesteście tak ważni w tej naszej lokalnej społeczności, że samo spotkanie z Państwem jest dla nas też bardzo ważne. Także w ramach 40 tysięcy kapituła musiała te pieniążki w postaci tych kopert rozdzielić.
Chciała, nie musiała, chciała.
Chciała więcej. Chciała więcej.
No wyjścia nie miała za bardzo. Nie? Także zapraszamy do symbolicznej kawy, herbatki, bardzo proszę. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos może?
Słuchajcie, żartując, chcieliśmy dać więcej, ale niestety inflacja spadła.